W czwartek, czwartego lipca, odbyło się spotkanie Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Głównym celem było omówienie rozpoczynającej się akcji policyjnej Bezpieczne Wakacje dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz problemu sprzedaży alkoholu nieletnim. Komisja, we współpracy z policją z Milicza oraz wsparciem gminy Milicz, będzie przeprowadzać szkolenia dla pracowników i właścicieli sklepów posiadających koncesję na sprzedaż alkoholu. Szkolenia te obejmą także temat sprzedaży napojów energetycznych.
Kochani, rusza kampania Bezpieczne Wakacje dwa tysiące dwadzieścia cztery pod patronatem burmistrza gminy Milicz wespół z Gminną Komisją Rozwiązy- Rozwiązywania Problemów Alkoholowych z Komendą Powiatową Policji w Miliczu. Kampania skierowana przede wszystkim do młodzieży, ale i też do punktów sprzedaży alkoholu i energetyków. Moi drodzy, kładziemy nacisk albo zachęcamy wręcz do zdrowego trybu życia, do niesięgania po alkohol, po energetyki, po używki wszelkiego typu. Zamierzamy wyjść naprzeciw ze szkoleniami dla właśnie przedsiębiorców, jak ustrzec się przed choćby wejściem w konflikt z prawem, prawda, sprzedając alkohol nieletnim chociażby, bądź też osobom pod wpływem alkoholu. Być może do, do, do akcji dołącza się nasza komenda w Miliczu. Panie inspektorze, oddaję panu głos, proszę coś więcej na ten temat.
Dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni mieszkańcy powiatu milickiego. My jak co roku, czyli Policja Miejska, już od początku lipca, a nawet od końcowych dni czerwca prowadzimy cyklicznie akcję pod nazwą Bezpieczne Wakacje. Jak wszyscy wiemy, w czasie wakacji młodzież ma pewne rozluźnienie, a to prowadzi czasami do pewnych sytuacji takich skrajnych, nawet patologicznych, związanych między innymi ze spożywaniem alkoholu. I w związku z tym podjęliśmy tutaj z panem burmistrzem decyzję, żeby trochę wzmocnić nasze działania. Będziemy, a chociaż powtarzam, robimy to cały rok, ale przez wakacje bardziej intensywnie przyglądać się miejscom, gdzie gromadzi się młodzież, żeby sprawdzać, czy ta młodzież tam spożywa alkohol lub inne energetyki. Będziemy także obserwować okolice sklepów, czy nie dochodzi tam do jakichś nieprawidłowości związanych ze sprzedażą alkoholu młodzieży, czy też, narko-, czy też, przepraszam, energetyków, bo jak wiemy, one są już teraz zabronione dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Także ja tu w tym miejscu panu burmistrzowi dziękuję za to, że przychylił się do naszej prośby i będziemy wspólnie działać. Mam nadzieję, że młodzież milicka poczuje się bezpieczna. Zapewniamy, że będziemy robić wszystko, żeby to bezpieczeństwo było jak na, na najwyższym poziomie.